Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, ja jestem Kat i mam dzisiaj dla Was polecajki książek na jesień, ale bardziej w wymiarze do słuchania niż do czytania. Pogadamy dzisiaj o idealnych jesiennych audiobookach, a dzisiejszy film, co mówię z wielką radością, powstaje we współpracy z marką Storytel. Moja radość jest o tyle duża, że Storytel było pierwszą platformą audiobookową, z której sama korzystałam wiele lat temu i wracam do nich regularnie, właśnie szczególnie jesienią, bo szukam zazwyczaj jesienią właśnie czegoś do słuchania w tle przy układaniu puzli, przy malowaniu po numerkach, zresztą widzicie, że mam z tyłu rozgrzebane. Dla mnie po prostu takie jesienne aktywności nierozerwalnie są sklejone właśnie z audiobookami, więc tym bardziej się cieszę, że przy okazji takiej współpracy o kilku fajnych jesiennych tytułach mogę Wam przypomnieć. Dla mnie pierwszą kategorią książek, które są nierozerwalnie związane z jesienią, są książki, które są takie napięciowe, niepokojące, takie delikatnie creepy i bezsprzecznie taką książką jest Wróć przed zmrokiem, czyli thriller Riley'ego Sagera. Tutaj mamy historię pisarza, który wraz z żoną i z małą córką wprowadza się do opuszczonego domu i w tym domu zaczynają dziać się jakieś dziwne, niepokojące rzeczy. Którejś nocy on zabiera rodzinę i ucieka, a to wszystko, czego doświadczył w tym domu, opisuje potem w książce. No i po wielu latach jego córka, już jako dorosła kobieta, wraca do tego domu, żeby go wyremontować, posprzątać i przygotować na sprzedaż, ale też po to, żeby zweryfikować, czy to, co ona pamięta z tych wydarzeń i to, co ojciec opisał w książce, faktycznie miało miejsce. Wróć przed zmrokiem jest chyba moją ulubioną książką tego autora. Czytałam też Zamknij wszystkie drzwi i Dom po drugiej stronie jeziora, ale w tamtych książkach to napięcie dla mnie było mniejsze, bo rozwiązanie czy całe to napięcie miało charakter taki bardziej paranormalny. A mnie takie rzeczy akurat w książkach średnio przerażają. Wolę, jeżeli tym elementem budującym napięcie właśnie w thrillerach czy w horrorach jest zachowanie ludzi. I tak właśnie mamy we Wróć przed zmrokiem. Nie mogę Wam oczywiście opowiedzieć dokładnie, na czym to napięcie polega, natomiast ono w książce jest zbudowane bardzo dobrze. Ona jest bardzo angażująca, bardzo wciągająca. Pamiętam, że słuchałam jej wieczorami czy wręcz nocami. Była taka jedna scena, kiedy z sufitu spadają węże. Ja tej sceny chyba do końca życia nie zapomnę. Jeżeli nie lubicie węży, to uważałabym z lekturą czy z słuchaniem po nocach. Natomiast przez tą jedną scenę i przez właśnie ten cały klimat zbudowany wokół tej książki dosłownie nie mogłam przez wiele godzin wtedy zasnąć i chyba po prostu nigdy nie pozbędę się tego obrazu sprzed oczu, tych węży spadających z sufitu. Ale oczywiście cała książka to nie jest tylko ta jedna scena, całość jest naprawdę fajnie, napięciowo zbudowana, także angażuje czytelnika i po prostu naprawdę dobrze się tego słucha. Dla mnie dodatkowym bonusem jest, że czyta mój ulubiony lektor, a więc wiecie, sytuacja, w której wszystkie strony wygrywają. Drugą taką kategorią książek, które lubię jesienią, są te, które bardziej angażują emocjonalnie. Może niekoniecznie w sensie fabuły, ale w sensie uczuć, w sensie jakichś takich emocji, przeżywania fabuły. Lubię książki trudniejsze jesienią, no i bezsprzecznie taką jest A ty będziesz dumna. Tutaj długo nie pojawiał się audiobook, wydawnictwo trochę dało ciała, jeżeli chodzi właśnie o publikację audiobooka, ale w końcu jest, więc jeśli jeszcze Was do tej pory przez ostatnie chyba 2 lata od premiery nie namówiłam do lektury, to może audiobook Was do tego przekona. Tutaj mamy historię bardzo ciężką, bardzo trudną i którą wiele osób będzie odbierało osobiście. Dla mnie na przykład ona była bardzo ciężka do przejścia. Mamy tutaj historię Kuby, który stracił matkę i który w tej ogromnej rozpaczy i przeżywaniu żałoby próbuje też ułożyć sobie to życie jakoś na nowo z pomocą przyjaciela i też z pomocą nowej osoby, która pojawi się w jego życiu i wniesie do tej beznadziei odrobinę nadziei. Bo ta książka wydaje się być bardzo ponura, bardzo ciężka, taka bardzo przytłaczająca, ale pokazuje też, że nawet w tych najgorszych momentach można próbować doszukiwać się czegoś dobrego. Mnie ta książka przy każdej lekturze po prostu rozkłada na łopatki, ryczę jak opętana, więc jeżeli jesienią szukacie trudniejszych emocji, takich bardziej bolesnych książek, lubicie się dobić poza tą jesienną aurą za oknem, to myślę, że ATBD będzie dobrą propozycją. Moja kolejna jesienna propozycja audiobookowa to właściwie nawet nie tyle audiobook, co słuchowisko, Rok 2084, czyli oczywiście odpowiedź na rok 1984 Orwella, tylko w wydaniu bardziej futurystycznym. Mamy tutaj świat, w którym właśnie rządzi sztuczna inteligencja, mamy świat jakby zarządzany, trochę sterowany przez coś, co nazywa się Omni. To jest tak jakby program komputerowy, który towarzyszy bohaterom na co dzień. Bada reakcję ich organizmu, proponuje, co powinni w danym momencie zrobić, konsultując z nim to, czy mogą w tym momencie napić się kawy, albo czy mogą zjeść coś słodkiego, jak to się ma do, wiecie, procesów w ich organizmie, czy na przykład cukier nie jest za wysoki, za niski, czy powinien się teraz bohater przebiec w danym momencie, czy niekoniecznie. Konsultują mnie z nim właściwie wszystko i ten system niejako zaczyna sterować ich życiem. Słuchowisko jest też niejako komentarzem właśnie dotyczącym oddawania władzy robotom, oddawania takiej kontroli, tego, jak łatwo podlegamy wpływom, jak łatwo jest manipulować informacjami na przykład, jak łatwo jest coś spreparować, puścić w sieć, wykorzystać kilka osób, żeby przekazywały tą wiadomość, tą jakąś informację, rozpowszechniały ją, jak łatwo jest zaskarbić sobie na przykład influencerów, którzy w jakimś określonym celu będą tą informację przekazywać. To jest właśnie ten drugi aspekt, który tak bardzo mnie w książkach stresuje. Tak jak w thrillerach właśnie te ludzkie zachowania jako podłoże tych wszystkich problemów, tak w książkach takich futurystycznych, science fiction czy właśnie fantastycznych, to jak bardzo sztuczna inteligencja, jaki szeroki w ogóle ma wpływ na życie człowieka, jak bardzo oddajemy Trochę swoje człowieczeństwo, trochę o decydowanie o pewnych wartościach właśnie robotom i jak bardzo to jest ryzykowne i jak bardzo może nam zagrażać. Oczywiście robotyzacja, automatyzacja ma wiele plusów, ale takie książki i takie słuchowiska właśnie pokazują też te negatywne strony, czy może nawet nie tyle negatywne, co wątpliwe, czy gdzieś tam ryzykowne. Rok 2084 w bardzo fajny sposób obrazuje, jak z jednej strony teoretycznie jesteśmy jeszcze bardzo daleko tego w pełni futurystycznego świata, tego oddania kontroli władzy i tak dalej jednemu wielkiemu jakiemuś podmiotowi, ale z drugiej strony też pokazuje, że pewne mechanizmy już wykorzystujemy, już wdrażamy, nawet nie do końca sobie to uświadamiając. Oddajemy trochę elementy tej kontroli właśnie sztucznej inteligencji czy jakimś algorytmom, nawet nie do końca zdając sobie z tego sprawę. Więc słuchanie tego było z jednej strony takie otwierające oczy, a z drugiej strony bardzo dziwne, takie wiecie, trochę mrożące krew w żyłach, bo człowiek słucha czegoś, co no niby się jeszcze nie wydarzyło, to jest wiecie, gdzieś w przyszłości, jakiś alternatywny Londyn i tak dalej, ale słuchasz i masz takie wrażenie, że kurczę, to już ma miejsce, to się już wszystko dzieje i te kolejne elementy już wkraczają do naszego życia. Bardzo dziwne, bardzo creepy, niby science fiction, ale coraz mniej tego fiction w tym science fiction, mam wrażenie. Tak jak powiedziałam, to jest słuchowisko, nie klasyczny audiobook, więc mamy narratora, ale mamy też partie podzielone na różne głosy różnych aktorów i lektorów, mamy muzyczkę w tle i nie ma takiego standardowego podziału na rozdziały, który gdzieś tam wybija ze słuchania, że wiecie, rozdział pierwszy, pauza, leci sobie rozdział, potem rozdział drugi, pauza, tylko tutaj całość jest linearna, więc bardzo łatwo się wkręcić, bardzo łatwo przesłuchać dużo naraz, a całość też nie jest długa, bo trwa chyba niecałe 8 godzin, więc naprawdę angażuje i naprawdę słuchanie jest bardzo ciekawym doświadczeniem. W ogóle ja rzadko słucham słuchowisk akurat, wolę klasycznie audiobooki, ale tutaj bardzo przyjemne doświadczenie. Kolejna książka, kolejny audiobook, o którym nie mogę nie powiedzieć w kontekście książek takich idealnych na jesień, to jest Pokrzywa i kość. To będzie książka chyba najczęściej pojawiająca się we wszelkich zestawieniach książek jesiennych w tym roku, oprócz jeszcze jednej, którą też mam tutaj na liście, ale ona faktycznie ma taki wymiar wręcz trochę baśniowy i może dlatego właśnie wydaje mi się, że fantastycznie by brzmiała w audiobooku. Ja ją co prawda czytałam w wydaniu papierowym, nie byłam jakąś ogromną fanką tej historii, ale już czytając miałam to poczucie, że ona by dobrze brzmiała opowiadana. Więc jeżeli macie ochotę zapoznać się z tą historią, która jest trochę feministyczna, jest trochę fantastyczna, troszeczkę przygodowa, bo bohaterka tutaj wyrusza w bardzo ważną dla niej podróż, żeby uratować swoją siostrę i po drodze gromadzi pomocników, jakąś tam wróżkę chrzestną, kurczaka, który został demonicznie opętany, kościanego pieska, więc jeżeli jeszcze nie mieliście okazji czytać w wersji, wiecie, tekstowej, to może audiobook będzie właśnie tym jesiennym dobrym rozwiązaniem. I drugą książką, która mam wrażenie, że będzie się bardzo często pojawiała właśnie w tych polecajkach, jest oczywiście książka Legendy i Latte, czyli taka definicja książki kocykowej, książki jesiennej.
Mamy tutaj ogrzycę Viv, która postanawia otworzyć kawiarnię. Ona nie ma za dużego doświadczenia, jeżeli chodzi o prowadzenie biznesu, właściwie nie ma żadnego doświadczenia, a też w miejscu, w którym ona planuje otworzyć tą kawiarnię, ludzie oraz inne stworzenia nie wiedzą, czym jest kawa. Także ona w ogóle musi im pokazać ten produkt i nauczyć ich niejako korzystania z niego i w ogóle obcowania z kawą jako taką. No i w ogóle ona się sama też uczy, tak jak mówię, prowadzenia biznesu i też ufania innym ludziom, dobierania sobie współpracowników na przykład. Tam jest taki bohater, którego po prostu trzeba bronić za wszelką cenę, Naparstek, który jest absolutnym mistrzem wypieków, wymiata, jeżeli chodzi o mąkę, cukier i inne słodkości i tworzy absolutne cuda, więc zaczyna współpracować z Viv, pojawia się też druga baristka, pojawia się oczywiście element takiej rodziny z wyboru. Jest też trochę problemów, oczywiście stojących im na drodze do otwarcia tej kawiarni, natomiast to nie jest literatura typu high stakes, to nie jest ciężka fantastyka, w której, wiecie, istotne są te bitwy, pościgi, wybuchy. Tutaj raczej broń powieszona jest gdzieś tam na kołku, na ścianie, te problemy są mniejsze, bo istotny jest ten aspekt obyczajowy, ten aspekt właśnie wybranej rodziny, pracy w kawiarni, przyjaźni i tak dalej. Absolutnie przesłodka, przeurocza, bardzo klimatyczna książka, która jest po prostu w sam raz na jesień. Wypisz, wymaluj. Dla mnie jesienne książki to jest też fantastyka, szczególnie ostatnio urban fantasy, więc to jest kolejna okazja, żeby przypomnieć Wam o książkach Magdaleny Kubasiewicz, Kołysanka dla czarownicy i cała seria z Wilczą Jagodą. Niedługo będzie czwarty, ostatni już podobno tom, więc tym bardziej jest okazja, żeby sobie całą fabułę odświeżyć. Mamy tutaj wiedźmę Klątw, która właściwie całe życie trochę się boryka z tym, że z nią powiązane są pewne negatywne skojarzenia, ludzie się jej trochę boją, otoczenie ją tak trochę, wiecie, traktuje trochę per noga, no bo wiadomo, że z Wilczą Jagodą zadzierać nie można, bo może ciepnąć jakąś tam klątewkę i źle to się dla bohaterów może skończyć. Ale w tej serii pojawiają się też kwestie kryminalne, pojawiają się wątki związane z tajemnicą z przeszłości, tajemnicą rodzinną. Jagoda jest zmuszona współpracować z innymi magami, innymi osobami powiązanymi, wiecie, z różnymi odsłonami magicznymi. Troszkę jest to zainspirowane baśniami, ale ma też właśnie ten wymiar urban fantasy, takiej lekkiej i łatwostrawnej fantastyki, nie takiej ciężkiej, w której musicie poznawać cały świat, system magiczny i tak dalej. Świat jest jakby nasz, tylko właśnie okraszony tą warstwą magiczną. Pierwszy tom tej serii może nie był moim ulubionym, natomiast z każdym kolejnym było coraz lepiej. Czwarty tom czytałam już, więc mogę Wam powiedzieć, że jest fantastycznym zamknięciem całej tej serii. Będzie mi mało Wilczej Jagody, jak już się z nią ostatecznie rozstaniemy. Mam nadzieję ogromną na jakiś spin-off tej serii albo jakąś formę kontynuacji, bo fantastycznie się mi to czytało i tak jak mówię, z każdym kolejnym tomem było coraz lepiej. I analogiczną sytuację właściwie, że każdy kolejny tom jest lepszy, mamy w przypadku kolejnej trylogii, o której nie mogę Wam tutaj nie przypomnieć, czyli o trylogii z Antonią Scott.
Reina Roja, Loba Negra i Rey Blanco. Trzy książki, każda kolejna jest po prostu coraz lepsza, ale wszystkie już zaczynają od tego bardzo wysokiego poziomu. Wysokie napięcie, skomplikowana fabuła, ciekawa bohaterka, bo Antonia Scott jest tą postacią, która nie jest takim typowym bohaterem thrillerów właśnie. To jest kobieta obdarzona niezwykłą inteligencją, zdolnościami zapamiętywania, zdolnościami kojarzenia faktów. Po prostu ona działa błyskawicznie jak najlepszy możliwy komputer. Ona tak właściwie działa trochę futurystycznie, trochę mi się kojarzy z tym rokiem 2084, natomiast jej zachowanie w kontekście i jej umiejętności też w kontekście całej serii są stopniowo wyjaśniane. Od początku nie wiemy, dlaczego ona zachowuje się w ten sposób i kolejne serie odkrywają przed nami kolejne gdzieś karty z historii tej bohaterki, zarówno z jej przeszłości, jak i z teraźniejszości, jak i kolejnych rywali, kolejne sprawy kryminalne, z którymi będzie musiała się zmierzyć, sprawę na naprawdę najwyższym szczeblu. Ona się nie zajmuje jakimiś drobnymi złodziejaszkami czy jakimś pojedynczym morderstwem. Tam po prostu pościgi, wybuchy, warstwa mocno sensacyjna, ale trzymająca się rzeczywistości. Nie spodziewam się, żebym do końca roku znalazła lepszą trylogię, właśnie thrillerową, więc to jest bardzo mocna seria kandydująca do ulubieńca tego roku. Po prostu każda jedna książka była lepsza, ja się nie mogłam nadziwić, co autor jeszcze wymyślił i po przeczytaniu całości było mi mało. Także jak jeszcze jakimś cudem nie znacie, nie przekonałam Was do lektury, to jest to czas, żeby nadrobić. No i kolejną książką, którą powinniście nadrobić, jeżeli moje lata opowiadania Wam o niej jeszcze Was nie przekonały, jest Radio Silence. Nie ma go co prawda na Storytelu w wydaniu po polsku, natomiast jest po angielsku. I to jest też kolejny powód, dla którego chciałam o tej książce wspomnieć, bo na Storytelu też są książki po angielsku, całkiem spory wybór również nowości. Ja sobie bardzo lubię, jak wchodzę w konkretną książkę, lubię sobie zjechać na dół do proponowanych podobnych tytułów, bo nie zawsze mam pomysł, co czytać, nie zawsze wiem, co wrzucić konkretnego w wyszukiwarkę, natomiast te proponowane tytuły często podsuwały mi książki, na które pewnie w innych okolicznościach bym nie trafiła. Radio Silence jest fantastyczną książką na jesień, dlatego że nawiązuje do kwestii akademickich, tej presji akademickiej, konieczności zdecydowania, kim chcecie być, co chcecie robić w życiu, bycia najlepszym, tej presji też często narzucanej przez rówieśników, ale i przez rodziców. Że wiecie, rodzice mają pewne oczekiwania, to dziecko ma spełniać po prostu ich jakieś aspiracje, marzenia. Niekoniecznie rodzice myślą o tym, czego chce konkretnie to dziecko. I Radio Silence w bardzo fajny sposób to pokazuje, bardzo uwypukla ten wątek. On jest trudny, ale on nie dominuje całej fabuły. Tak jak powiedziałam wielokrotnie już Wam tutaj, Radio Silence jest książką bardzo kompleksową, bardzo wielowymiarową, wielowątkową, w której mam wrażenie, że bardzo wiele osób odnajdzie siebie. Nawet jeżeli nie w głównych bohaterach, nie w jakichś ich prominentnych, najważniejszych wątkach, to gdzieś może w postaciach pobocznych, w jakichś ich rozterkach, ich problemach. Ja mam wrażenie, że to jest książka, która w ogóle powinna stać się, nie wiem, lekturą obowiązkową, bo to jest jedna z tych młodzieżówek, No, nie chcę do niej przyklejać etykietki, że to jest ważna młodzieżówka, bo to stało się takim wyświechtanym sloganem, który stracił trochę na znaczeniu, ale Radio Silence to jest po prostu bardzo ważna, bardzo aktualna i ciągle istotna książka. I tak jak mówię, mam wrażenie, że każdy w niej znajdzie jakiś element dla siebie, jakiś element, który wyda mu się znajomy albo po prostu istotny, więc przy każdej możliwej okazji staram się Wam o tej książce przypomnieć, bo jest po prostu fantastyczna. Skoro do tej pory mówiłam o książkach, które już na kanale parę razy się przewinęły, to zakończymy sobie dwiema, o których mam wrażenie, że nie mówiłam za dużo, a jednak na tą uwagę właśnie szczególnie w kontekście książek jesiennych zasługują. Pierwsza z tych książek to jest River Enchanted. Ona w Polsce ukazała się jako Rzeka Zaklęta, natomiast ja ją czytałam po angielsku, więc taki tytuł mi się tutaj przykleił. To jest książka trochę fantastyczna, trochę z realizmu magicznego, trochę o takim bardzo baśniowym, lirycznym wręcz charakterze. Mamy tutaj historię mężczyzny, który zostaje sprowadzony jakby do swojej rodzinnej osady. On jest skrzypkiem i chce się kształcić i grać na stałym lądzie, natomiast jest zmuszony wrócić na wyspę, ponieważ giną pewne osoby w tej ich społeczności i on tą swoją muzyką może je przywrócić. Sprawa tych zaginięć i warstwa fantastyczna jest dużo bardziej rozbudowana niż tylko to, że ktoś ginie i trzeba go znaleźć, ale też w książce położony jest duży nacisk na sam kształt postaci, na samo rozbudowanie ich, pokazanie historii postaci, nawet drugoplanowych, które wydają się może nie mieć jakiegoś większego znaczenia. I mnie właśnie w momencie lektury przede wszystkim ujął język, to jak ta książka jest taka śpiewna, płynąca, właśnie taka liryczna bardzo mocno, wręcz trochę miała ten wymiar baśni i takiego opowiadania, dlatego fantastycznie się sprawdza w audiobooku, też na Storytelu jest w wydaniu po angielsku. Natomiast to, co ujęło mnie poza językiem, to była właśnie ta kreacja postaci i dbałość, i ta precyzja opisania postaci nawet drugoplanowych, dania im historii i powiązania tych historii pomiędzy sobą, bo tam grono bohaterów jest dość ścisłe. Oni się właściwie praktycznie wszyscy znają, to nie jest jakieś rozbudowane terytorium, rozbudowane plemiona i tak dalej, tylko oni się znają i te ich losy gdzieś są ze sobą powiązane i splecione. Więc i językowo, i pod względem konstrukcji postaci, bajka po prostu. Fabularnie nie w pełni mnie ta książka kupiła, natomiast ujął mnie ten język, więc trochę przymykałam oko na to, że fabularnie to nie do końca moja bajka. No i druga z książek, o których nie mówiłam na kanale w sumie za dużo i też nie jestem jakąś jej ogromną fanką, ale wyobrażam sobie, że fantastycznie musi się sprawdzać w audiobooku, bo ma właśnie ten wymiar trochę taki jesienno-ciężki, trochę przeskakiwania z miejsca na miejsce, trochę fantastyczny, a trochę realistyczny. To jest Sen o Gleiwitz. To jest, mam wrażenie, książka niezbyt popularna, ale na Storytelu znajdziecie ją właśnie w wersji audiobookowej. Mamy tutaj Gliwice kiedyś, Gliwice okołowojenne i Gliwice dzisiaj oraz nauczycieli, którzy wykraczają trochę poza tą swoją rolę nauczycieli. Nie chcę Wam za dużo na temat fabuły tej książki mówić, bo ja jak zaczynałam, nie wiedziałam nic. Wiedziałam tylko, że rzecz dzieje się w Gliwicach po tytule, ale ujęło mnie to przeskakiwanie pomiędzy dwoma tak jakby światami i wpleciony w to wszystko, w dość historyczny rys, taki dość obyczajowy, wpleciony wątek fantastyczny i taki trochę, nie chcę powiedzieć magiczny, ale trochę podróży w czasie, trochę przemieszczania się między wymiarami. Bardzo ciekawa książka, interesująca konstrukcja. Nie byłam może jej największą fanką w momencie lektury, bo w tej warstwie realistycznej może nie wszystko mi się spinało tam, natomiast byłam bardzo wciągnięta w czasie lektury, więc wydaje mi się, że w audiobooku tym bardziej książka będzie angażująca i wciągająca. Tak wyglądają moje audiobookowe polecajki, ale jak przeglądałam teraz katalog Storytela, to zwróciłam uwagę na kilka książek, których nie widziałam wcześniej. Na przykład znalazłam A Wizard's Guide to a Defensive Baking, czyli nową książkę autorki Pokrzywej Kości, która też ukaże się w Polsce, więc liczę na to, że uda mi się ją jesienią jeszcze przesłuchać właśnie przed polską premierą. Jest też Cmentarz Osobliwości, nowa książka Pauliny Hendel, jest Ofelia mimo wszystko, którą też na TBR-ze mam już od bardzo, bardzo dawna i nie mogę się za nią zabrać. W katalogu znalazłam też na przykład książkę Ziggy Stardust i ja. To nie jest jakoś bardzo popularny tytuł, ale kilka moich koleżanek czytało i mówiło, że naprawdę warto na nią zwrócić uwagę. Nie miałam do tej pory okazji, więc dodałam do przesłuchania. Dodałam też książki Sary Ney. Jakiś czas temu przestałam czytać jej książki, ale nie dlatego, że mi się przestały podobać, tylko raczej dlatego, że przerzuciłam się na inne książki, a tą autorkę gdzieś tam ciągle miałam w tle, że chcę do niej wrócić. Znalazłam też książkę Riley'ego Sagera, której jeszcze nie czytałam, czyli Tylko przetrwaj noc. Historię o studentce, która jedzie samochodem z gościem, którego nie zna i tam się coś po drodze ma dziwnego dziać, więc też sobie wrzuciłam na półkę do przesłuchania. No i znalazłam też po angielsku A Marvelous Light, czyli coś, co Catus Geekus określa jako czarogeje. W Polsce ta książka się nie ukazała, nikt jeszcze nie kupił praw do niej i przymierzałam się do lektury, więc może jesienią do jakichś puzli będę miała okazję przesłuchać. Także dzisiaj macie pakiet i polecajki, i wgląd w mój audiobookowy TBR. Właściwie temperatury już spadają, można pomału odkurzać puzzle i zabierać się za układanie i słuchanie w tle. Także mam nadzieję, że coś Was zainspirowało. Jeżeli korzystacie ze Storytela, to dajcie znać, co macie na swoich półkach do przesłuchania. Może mi coś wpadnie w oko. A jeżeli jeszcze nie korzystaliście, to zajrzyjcie do opisu, znajdziecie link do skorzystania z okresu próbnego. Zachęcam, tak zupełnie, wiecie, poza współpracą. Korzystam, bardzo lubię. Podoba mi się intuicyjność w ogóle katalogu, podoba mi się to, że są książki proponowane i zawsze po prostu znajduję coś, co chciałabym przesłuchać, a o czym nawet może zapomniałam, że to chciałam przesłuchać, także jest zawsze okazja. Także tyle na dzisiaj ode mnie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie też znać, jakie książki dla Was są takie totalnie jesienne, jakich książek szukacie w tym okresie. Jeżeli nie widzieliście ostatniego odcinka, to będzie tutaj, poniżej opcja subskrypcji kanału, a my widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!